Dzień dobry. Dziękujemy bardzo serdecznie Miejskiej Bibliotece Publicznej w Legionowie za nominację do GaszynChallenge. Przystępujemy i my. Dziewczyny, uwaga! Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dziękujemy bardzo. My nominujemy do GaszynChallenge Ośrodek Kultury Pompa w Pomiechówku, Park Dolina Wkry w Pomiechówku. I kogo jeszcze?
I może bibliotekę
Miejską i Powiatową Bibliotekę Publiczną w Nowym Dworze Mazowieckim. Do dzieła!